Witajcie w kolejnym Rogue Legacy, gdzie za pomocą Madame Chun-Li drugiej, albo jak to kto woli The Second, mam zamiar zebrać trochę pieniędzy na remake trochę mojego uzbrojenia, bo mam zamiar wycelować sobie w... Oju. Serio? To muszę zejść od tej strony. A też w sumie muszę pamiętać, że mam cień. Chciałem się <laughs> zmienić w cień, a nie zmieniłem się, fajnie. Dobra. No w sumie to już mi stać na jedną część, przykładowo pancerza wampiryzmu. Tego krwawym hełm, czy krwawy ten chestplate. To też zależy ode mnie, czy będę chciał załatwić sobie to, czy co innego. O, tutaj coś. No oczywiście musimy być krasnoludem, żeby zejść na dół, żeby dostać się do tego prezentu, co tam stoi. Dobra. Hero, co mi dasz? Charnel Obolt. What? A, to już widzę, że mam 11. Hehehe. Dostaję 11 monet, o to mi chodziło. Teraz się skupiłem delikatnie. O! Chestplate. Night chestplate. Kolejny. Czy ona przed chwilą... Nie. No chyba aż tak szaleni twórcy nie są, a jednak są. No. <laughs> Jak to wygląda, czterech czarodziei i same działka. O, no nieźle. Dobra. To teraz wybierzmy sobie kolejnego bohatera, którym będzie Shinobi czy Paladyn. A weźmiemy Shinobi. Nie używałem ich jeszcze. I chyba wykupię sobie tą zbalansowaną runę, która jest za 350, tak. Czyli będę dostała teraz równo życie z ten. Teraz mogę tylko w tych rzeczach mieć te. Ale wezmę sobie tą zbalansowaną runę, żeby mieć, żeby po prostu móc sobie dostawać życie za każdego zabitego przeciwnika.
Chestplate jest za 500, to jest za ten, to jest za 400 z czymś. No trochę mi brakuje tych pieniędzy, ale na szczęście są jeszcze tutaj inne upgrade'y, które mi powodują. A podniesiemy damage naszych czarów na 400. Ile można mieć życia, że tam jest 75 poziomów? Dobra. Hierop, jedziesz. Otwieraj mi drzwi. Dostałem 10 monet. Czy to spowodowało, że tamta moneta, którą... Że ta moneta, którą podniosłem, to po prostu on mi ją teraz wziął, a nie wziął zamiast za to pieniędzy, które mam normalnie, czy jakoś to inaczej? Coś było innym powodem tego, że nie wziął. No od razu już boss, 33 ten level. Nie, nie, nie. Pieniądze tak. Boss. Bossowi w szczególności mówimy nie. Weźmiemy sobie lepiej, zbierzemy pieniądze na jakieś nowe upgrade'y. Na przykład na zbroję wampiryzmem. O, plus tego jest pięknie, bo za każdym zabitym przeciwnikiem dostaję ten jeden punkt życia i jeden punkt many. Co może na początku wydawać się nie ten, ale jeżeli udało mi się jakoś tak dobrze omijać ataki przeciwników, to faktycznie może być dość dużym atutem. Z tak dużych ilości beczek dostałem tylko 3 monety. Serio. Skąpy ten zamek, szczerze mówiąc. Nie. O. Teraz muszę... Wow! Jednym ciachem! Panie, do cię! Jednym ciachem jednego bossa, drugiego bossa, trzeciego. Raczej bossa, co ja gadam. Przeciwnika. A! Wiedziałem, że ten obraz będzie bardzo randomowy i mi zrobi krzywdę. A! Nope. Ale! Harda impra. 1000 jest. Tu już mógłbym nawet kupić sobie obydwie części tego wampiryzmu. Ale nie wiem, czy będą... Aha.
Wiedziałem, że to jest obraz ten, ruchomy. Tak jak ten tutaj. Dokładne skoki. Jakby jeszcze było na tym na suficie, no to to już byłoby trudniej, no ale na szczęście twórcy nie są takimi sadystami. Nie! Game over. Sir Mari, Majes, Mites, Maj, Dobra. Assassino, Górnik, czy znowu Assassino? But huge bonus to gold. W 3D nie widzę. Most. Nie wiem, co tu sobie wziąć. A, górnik ma jeszcze taki coś, że jest ten ciemno. Nie, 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 to ja poproszę zwykłego tego. I chyba kupię sobie od razu już te dwa itemy. Czyli chestplate'a i tego. Może mi będzie... Nie, nie będzie mnie stać niestety na ten. Nie, szkoda. Uuu, do ciężaru jak daje. Aha. Kupiłem sobie itemy, ale i tak ich nie mogę założyć, dopóki nie będę miał ten. Nie, jeszcze na dodatek nie kupiłem ten item, co trzeba. <laughs> Genialny ja. Ile muszę zebrać, żeby móc nosić większy sprzęt? 340. Dobra. Do boju. 250 stracę? Nie, nie, nie. Musi być jakaś rzecz, co mogę kupić za ten pieniądze. Nie ma. No świetnie, teraz już jest dość wymagające to wszystko, ale może jakaś runa. 200, 525. 525 też. Serio? 250 złota mam stracić na tego. Na Heroda. No, ale żem się załatwił, błe. Dobra. Widzisz, dzisiaj żeś zarobił 250 złota. Cwaniaku. Może następnym razem.
Teraz na pewno mi się nie przesłyszało. Czy ona właśnie... A to jest inna postać, no to nie wiem, to może jakiś syndrom to jest jakiś, że oni... Stuwa wypadła tylko. Serio? No to musi być jakiś syndrom. <laughs> Co jakiś czas jakoś tak losowo zaczyna puszczać. Jest odgłos pierdzenia. No nie no. Serio. Aha. Mój ulubiony karniwał. Ja. Muszę jakoś celować, żeby był w środku. Nie. Ona wolno skacze. O. Musiałbym skakać w takiej... No, nie mam cela z tym wszystkim. Dobra, wiem, panie klaunie. <laughs> Co mnie bardziej rozwala, to te... Jej... Pobij wszystkich przeciwników, którzy są po drugiej stronie ściany. Dobrze wiedzieć. A jak mam to zrobić? Nie umiem się przenosić przez ten... Nie. Ha. Cwane, cwane. Tutaj to trzeba mieć tego pewnie. Karła albo coś. O, co tu jest? Night Helm. Helmet. Do bossa na pewno nie idę, no bo <laughs> łatwo się domyślić, co się... Jak szybko umrę. Dobra, 525. Stawiam na to, że za chwilę u góry już jest wejście na ten, tak? I nie mam zamiaru iść do tego kolesia, co tam jest ten. Pójdę na dół. Dobra. Odejdź. Odejdź. Won, won.
No, tam u góry jest jakiś... Jakby mi się udało przejść ten most. Oś ty, jak tyś to zrobił? Dobra, ten się... Święty Mikołaj? Czy w oknie przeleciał przed chwilą Święty Mikołaj? Chyba mu się popaprały czasy. <laughs> O Boże. Tego jej pierdzenia to ja nie usiądę, no po prostu... <laughs> Nie dam rady, no po prostu nie dam rady nie skomentować. Czyli muszę się tutaj dostać i iść prosto. Prosto, prosto, jak w czepkę strzelił. Nope, nope, nope. Dobra. Biedny syndrom. Faktycznie, jeżeli nie współczuję osobom, które mają taki właśnie... Aj! Taki syndrom. Albo raczej powinienem powiedzieć nie syndrom, tylko problem z organizmem, bo to jest bardziej pod problem organizmu chyba podchodzi, mi się wydaje. Oczywiście mi się wydaje, nie jestem specjalistą, nie jestem lekarzem, żeby wiedzieć dokładnie, nie? Ale wiem, że na pewno to musi być bardzo problematyczne. Przydałaby mi się jeszcze jedna ta runa. No, w sumie przydałaby mi się duża, duża ilość tych run balansu, żeby dostawać dużo życia za każdego przeciwnika, no ale to jest inna kwestia. A! Biblioteczki, kurtka wodne, tu jest tak wymieszane te... Ale to mi się bardzo podoba w tej grze, że tak nie ma jednostałego zamku, tylko jest kilka... No, on się generuje bez przerwy jakiś nowy. Tutaj przeciwnicy są tacy, tam są przeciwnicy tacy.
W sumie najgorsze jest to, żeby zapamiętać patrzenie na to, czy czasami obraz się nie porusza. <laughs> Dobrze. Dobra. O. Hero, co mi dasz? Znowu ta moneta. Czyli po prostu nie stracę pieniędzy, jak wejdę po raz kolejny do zamku. Serio? No już wziąłem, załatwiłem się. Dusza. Jakby było dużo łatwych przeciwników, to bym to załatwił raz dwa, ale... A te trzy challenge też w niektórych momentach są niezłe, trzeba przyznać. Tutaj nagle coś tam wyskakuje i musisz nie wziąć żadnych obrażeń, a tu nagle pełno kul latających, które... A tutaj defeat wszystkich przeciwników i jesteś już martwy po jednym strzale, bo masz tylko 7 punktów życia. Bleh. No dobra. Przynajmniej teraz będę mógł sobie ulepszyć noszenie przedmiotów. Barbarzyńca, ciężki problem z jego ten. O, wszystko jest ten nieostre. A nie, raczej wszystko, co jest blisko, jest nieostre, co jest daleko, jest widoczne. Ma taki problem z oczami. Tutaj ten ma problem z kolorami. A Shinobi... Jak? Żadnej wizji peryferalnej? Nie wiem, czy to chodzi o to, że po prostu nie widzi mapy, czy jak? No weźmiemy, zobaczymy, co on tak naprawdę ten... Dobra. O jeden za dużo. No ale... Najwyżej. Przede wszystkim muszę zobaczyć, jak w ogóle ten... O. Mam więcej many, mam mniej tego. Nie mogę wziąć już nic więcej. Tutaj mi brakuje 5 monet. A jest jakiś ten? Tak, są. Żeby wziąć criticala więcej. I wyrosło drzewko, tak. Critical plus plus.
Aha, właśnie, a ile hero potrzebuje? 740. Mam tylko 42 i mam czerwony hełm. O, no faktycznie, jak mam tą monetę, to nie tracę złota, z którym wchodzę do środka, czyli jak czasami faktycznie zrobię zły ruch i wezmę złoto. Aha, czyli nie ma peryferalnej tej, że w sensie, że nie widzę, jak naboje lecą przeciwnika. O, może lecieć i mnie trafić, ale ja tego nie zauważę, skąd naboje lecą. Więc może być to faktycznie problematyczne. Powiem szczerze, nie jest dobrze. I tylko monety dostałem. Nie worki, tylko monety. Alright. Dobra, 471. Wiedziałem, że ten obraz się za chwilę poruszy. Po prostu wiedziałem. Defeat all enemies, tak. I oczywiście jakiś wizard wielki, który wystarczy, że podszedł do mnie i już mnie zabił. No to genialnie. Paladyn, asasyn, paladyn, dwarfizm. Ma problem dyslekta, <laughs> ma problem z czytaniem. A tutaj jest, tutaj też jest dyslekta, tylko że po prostu jest paladynem. Dobra, weźmiemy sobie Shadowa, Assassina. O, ładujemy sobie to. Taki chodzący, wielki czerwony dymek chodzący. O, wezmę sobie to. Tutaj jeszcze muszę tak czy siak jednego upgrade'a doładować sobie do tego. Do noszenia przedmiotów. Tak, Hiero, weź te 32 dwie monety. Hełm.
wampira, krwawy hełm. Odbiera życie, co jest niefajne. Ale za każde uderzenie przeciwnika dostaje 2 punkty życia. Przywraca mi. Więc to jest w miarę dobra rzecz. Oczywiście chodzi tutaj o uderzenia z miecza, nie o uderzenia z tego, z itema magicznego, tylko z miecza! Czemu mnie rzuciło? Ale się załatwiłem <laughs> jak amator normalnie. Ech, miner, assassin, miner, paladin. Miner. Ile mam? 200. Biednie. Ale wezmę sobie inny hełm. Mimo że to jest dobry hełm, ale po prostu muszę mieć nieco więcej tego życia. Bo jednak bez tego to nie udygam. Już mam tylko 75%, tych 78, nie, 85 punktów życia, a co dopiero po utraceniu 50, który zabiera mi hełm. A ciekawe, czy chestplate natomiast odbiera 30. Dobra. Odbiera 30, więc nie wiem, czy po prostu nie. Jak już miałbym wziąć jakiś ten, to na razie wezmę tylko chestplate'a. A monet więcej górnik nosi i dostaje o 3. Tak. Okej. Tutaj jest dużo skupienia, szczerze mówiąc, w tej grze. Nie, ja myślałem, że kości to się rozwalają tak. Genialnie. Dobra. Po tych dużych ilościach śmierci, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Rogue Legacy. Na razie i cześć.